Obserwacje biologiczne mają ogromną wartość, jeśli chodzi o poznawanie przyrody. Często jednak ludzkie oko nie wystarczy. Wspomagamy się wtedy różnymi przyrządami optycznymi, takimi jak lornetka, lupa czy mikroskop. Dziś porozmawiamy sobie o tym, jak używać mikroskopu. Zapraszam! To jest mikroskop optyczny. Dzięki niemu możesz powiększyć coś aż 1000 razy. Spójrz, jak jest zbudowany. To jest stolik, na nim kładziemy to, co chcemy oglądać pod mikroskopem, czyli tak zwany preparat. To jest rewolwer, część ruchoma. Do niego przyczepione są różne obiektywy, a każdy z nich inaczej powiększa obraz. Żeby zmienić obiektyw, a tym samym wielkość powiększenia, wystarczy obrócić rewolwer. To jest tubus, czyli taki długi element, na końcu którego umieszczony jest okular. Okular powiększa obraz wytworzony przez obiektyw. Dlatego jeśli chcesz obliczyć, jakie jest całkowite powiększenie obrazu w mikroskopie, należy odczytać powiększenie na okularze, odczytać powiększenie na obiektywie, a potem przemnożyć przez siebie obie te wartości. Tu znajdują się dwie śruby, którymi można kręcić, aby ustawić ostrość obrazu w mikroskopie. Ta większa to śruba makrometryczna, a mniejsza mikrometryczna. I mamy jeszcze źródło światła. W mikroskopie, który widzisz, jest to po prostu lampka. Ale są też mikroskopy, w których zamiast lampki znajduje się lusterko. Trzeba je wtedy tak ustawić, żeby promienie światła odbijały się od niego i od dołu oświetlały preparat. Używając takiego mikroskopu optycznego możesz oglądać zarówno obiekty żywe, jak i martwe. Ale najpierw trzeba je odpowiednio przygotować w postaci preparatów. Można oczywiście kupić gotowy zestaw preparatów, ale można je też wykonać samodzielnie. W tym celu musisz mieć odpowiednie narzędzia, czyli stosunkowo duże, prostokątne szkiełko podstawowe, malutkie, najczęściej kwadratowe szkiełko nakrywkowe. Z nim musisz bardzo uważać, bo wykonano je z bardzo cienkiego szkła, które łatwo pęka. Przydadzą się też pęseta, zakraplacz i zlewka z wodą. Oczywiście musimy też mieć coś, z czego zrobimy preparat, na przykład cebulę. Krok pierwszy. Zakraplaczem należy nanieść dużą kroplę wody na środek szkiełka podstawowego. Pęsetą zdejmij skórkę z wewnętrznej strony liścia cebuli, a następnie umieść jej fragment w kropli wody na szkiełku podstawowym. Delikatnie i pod kątem umieść szkiełko nakrywkowe na szkiełku podstawowym, nakrywając kroplę wody. I to wszystko. Preparat jest gotowy do oglądania pod mikroskopem.
Wiesz już, z jakich elementów składa się mikroskop i jak wykonać preparat. Jeszcze tylko opowiem Ci, co zrobić, aby obejrzeć go pod mikroskopem. Obracając rewolwer, ustaw obiektyw o najmniejszym powiększeniu. Oświetl pole widzenia. Czasem będzie to polegało tylko na włączeniu lampki. W innych mikroskopach trzeba manipulować lusterkiem, tak aby wiązkę promieni słonecznych skierować do mikroskopu. Jeśli Ci się to uda, to patrząc w okular zobaczysz kolistą plamę światła. Umieść preparat na stoliku, tak aby obserwowany obiekt znalazł się w polu widzenia. Kręcąc śrubą makrometryczną, zbliż obiektyw do preparatu. Wyreguluj ostrość obrazu za pomocą śruby mikrometrycznej. Obróć rewolwer, wybierając obiektyw o większym powiększeniu. Ponownie ustaw ostrość widzianego obiektu i patrząc w okular obserwuj obiekt pod mikroskopem. To są komórki skórki cebuli widziane pod mikroskopem optycznym. Wykonując taki preparat możemy go też wybarwić specjalnym barwnikiem. Komórki będą wtedy lepiej widoczne. Na koniec, jako ciekawostkę powiem Ci, że istnieją różne rodzaje mikroskopów. Mikroskop optyczny, o którym mówiłam Ci na tej lekcji, potrafi powiększyć obraz do 1000 razy. Ale już na przykład mikroskop elektronowy potrafi powiększyć obraz do miliona razy. Tak duże powiększenie pozwala na oglądanie bardzo, bardzo małych obiektów, jak wirusy czy bakterie. Niektóre pozwalają nawet na uzyskiwanie obrazu trójwymiarowego. Widzieć w ten sposób mikroorganizmy to naprawdę coś niesamowitego. Zapamiętaj najważniejsze. Mikroskop optyczny umożliwia nawet tysiąckrotne powiększenie obrazu obserwowanych obiektów, np. fragmentów tkanek lub pojedynczych komórek. Przygotowanie preparatu mikroskopowego polega na umieszczeniu obiektu obserwacji na szkiełku podstawowym w kropli wody, a następnie przykryciu go szkiełkiem nakrywkowym. Powiększenie obrazu w mikroskopie optycznym obliczamy, mnożąc powiększenie okularu przez powiększenie obiektywu. Obserwacje mikroskopowe rozpoczynamy od najmniejszego powiększenia obrazu, które następnie stopniowo zwiększamy.